Witam, jestem Majros i dzisiaj zagramy sobie w Rafta z Majkelem.
Siema.
No to co? Łowimy setę.
Trzeba zacząć.
Grę. O! Tutaj jeszcze po złapię to ręką. A jak się wam seria spodoba, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, tak? O kurde. Bogusław chciał mnie już ten.
Już się chciał zjeść?
Tak. Bo nasz rekin będzie się Bogusław zwał. No tak będzie. Dobra, to trzeba zacząć robić jakiś postęp.
Mm. W sumie potrzebujemy plastiku.
No tak by się przydało, ja... Dobra. O kurde, Bogusław!
To nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Dokładnie.
Hmm. Ile masz plastiku?
Jeden. Tam nic nie złapie. O, jest wyspa, jest wyspa na horyzoncie.
Jestem ślepy.
Tam. Nie wiem, czy masz...
O, widzę.
No.
Teraz już zauważyłem.
No dobra, mi się nie chce zużywać na początku naszego H K, więc... No Bogusław ciągle mi się chce ten.
<laughs>
Zahaczymy o tą wyspę, tak coś.
I chyba płyniemy centralnie na wyspę.
No tak. To zro- mogę zrobić taktyczny explore wyspy.
Dobry plan, dobry plan.
E, co tu jeszcze? By można było w- stworzyć młotek. Co zrobię? Mam młot. Chcesz młot?
Słucham?
Chcesz młot?
Nie mam.
Masz młot?
Nie mam!
A nie masz, dobra, to masz.
Nie, nie posiadam.
To proszę.
O, dziękuję bardzo.
Oto dla ciebie młot.
Skrzynka na horyzoncie.
No, skrzynka. Dlatego po zrobię po nią Coco Jumbo. Kurde ty. Ale Bogusław mnie nie trafił.
<laughs> Mam dwa ziemniaki, odpadki i liścia.
Wszystko się przyda.
Jak najbardziej.
Dobra, poczekam. Jak ja będę eksplorował wyspę, możesz za... O kurde. Możesz zająć się rozbudową tratwy.
Hmm.
Free przedmioty. Tam beczka i skrzynka na horyzoncie.
Właśnie widzę. <clears throat>
Łapa plastyk.
Oj, padłem. <laughs>
To nie spadaj, bo cię Bogusław zje.
Dobra.
O, bo...
Gryzie!
No gryzie, poczekaj, ci dam.
Nie mam, nie mam z czego liny zrobić.
Ja te... Nie ma, nie masz dzidy. Dobra. E, by się przydało ten, bo żeby to się za szybko...
To ja łapię beczkę.
Łapaj beczkę. Nie, nie będziemy centralnie obok wyspy.
Dwie liny.
To dobrze. Szybki plastik. Dobra. Ja skoczę po to. Dobra, jest odpadki, lina.
Dobra.
Kurde.
Masz linę?
Mam linę. Pro, proszę, lina i masz tu deski.
Jedną? O. Dziękuję bardzo. I trzymaj włócznia.
Dobra, ty na razie zostań na tym, bo ja... O kurde, dobra, robię szybki explore.
Dobra, to naprawiłem już naszą tratwę do stanu początkowego.
Dobra. Dobra, powiedz, jak będziesz w...
Bogusław cię gryzł.
Yy, nie, nie trafił mnie jeszcze. Dobra, nie mogę sobie tak po prostu. Czerwony kwiat, jest coś tu ciekawego?
Nie złapałem beczki.
Dobra, to ja schodzę pod wodę zebrać jakieś ciekawe rzeczy.
Tylko że ja odpływam już jak coś.
Odpływasz? Ta, tam jesteś.
Mhm.
E, kam... Dobra, będę miał miedziuchę.
Mhm.
Kurde, dobra, już mnie gryzie. Plastik! Z- zbiorę wszystko, co się da po drodze. Mam miedź i mam jedną glinę.
Nie zjecie?
Nie zje mnie. Jestem zbyt dobrym graczem.
Nie, on jest daleko.
Jestem... Ała. Jestem zbyt dobrym graczem komputerowym, żeby mógł mnie zabić.
Mhm. Dobra. Mm, to ja może zrobię prosty filtr.
To jest dobry plan.
Gdzieś tutaj.
To ja zrobię pusty kubek. Słona woda tutaj i jedna decha.
To ja dorzucę drugą.
Dobra.
Bo nie mam desek już.
E, I by się przydało e, rozbudować e, tratwę. O, co to się... U mnie... U mnie ten, trzymasz razem z hakiem deskę.
<laughs> Właśnie wiem. O, naprawiło się.
O, dobra. E, łapaj plastik i łapaj drewno i ten. I rozbudowywuj tratwę. Proszę, tu plastik.
Dobra.
Tutaj drewno, tu jeszcze jedną deskę.
Czyli rozbudowywać, tak?
Tak, rozbudowa.
Słodka woda i napełniamy słoną.
Dobra.
Rozbudowam, bo jak nam zacznie jeść, to będzie trochę przypał. Gry...
Ała.
Dostałeś.
No wiem. Dobra, trzeba farmę zrobić.
To jest dobry plan. Tylko trochę mamy ograniczone miejsce. Że tak to ujmę.
Nie, no tu się postawi na tym nowym klockach.
Wepchniesz?
Hmm.
Ej, by się jeszcze przydało jakieś właśnie taktyczne jedzenie mieć.
Masz może jeden liść?
Mam pięć nawet. Chcesz, to masz pięć.
Dziękuję bardzo. Yy, o, beczki na horyzoncie.
Beczka. Po co pota... No kurde, no, złap się, jest. Mam fanty.
Dobre jakieś.
No nawet. Takie podstawowe zaopatrzenie.
Zawsze się przyda.
O, jest kolejna wyspa na horyzoncie. Dobrze, kamienie się przydadzą. A jak tam z siekierą, bo by można było wejść? Eliny. Cie?
Nie wiem, ale
Będę miał siekierę. Brakuje mi jeszcze...
mamy farmę.
U, dawaj ziemniaki wal. E, dobra.
Są.
Masz tu słodko wody trochę.
<clears throat>
Dobra, ja tam będę miał ten.
Beczka. Dwie beczki.
Tej akurat nie trzeba łapać, bo tam będzie można ręką zebrać.
Hmm.
Kurde, i tak spadłem. Dobra. Ja mam siekierę już. Będę mógł pójść zebrać drewno.
To dobrze. Bo drewno się przyda.
No.
Hmm.
O, dwie beczki obok siebie na horyzoncie. Mamy je przed sobą, więc nie będzie nawet trzeba haka używać.
Mhm. Chociaż... Nie no.
Złapię się.
Chyba wpadniemy na te beczki.
O, dawaj go dzidą. O, jest surowy ziemniok.
O.
Kolejny, dobra, do kolekcji.
<clears throat>
I by się jeszcze przydało tutaj prosty ruszt zrobić. Uważaj, bo cię Bogusław nasz.
Dobra. A, przepłyniemy tą wyspę chyba jakoś.
Możliwe.
Dobra, pla... Tak, przepłyniemy ją.
Mamy odpadki na ruszt, więc można...
Mam sześć odpadków.
A. To trzymaj, bo ja mam jeden.
I brakuje mi tylko lin.
Mm, już mamy liny.
To dobrze. Jakby ja mam dwie liny, potrzebuję jednej.
Trzymaj.
Eee, lina, okej. To robię prosty ruszt. I będzie se stał tu. O i akurat beczka.
No.
Kurde. O, jest, mam dwa buraki.
Padłeś. O, nowe jedzonko.
Tak.
Hmm. Przydałoby się wiosło albo żagiel.
No i też by się przydało więcej miejsca, jak mm, takie ambitne plany.
No.
Mogę ci dać plastiku i...
Tylko nie ma drewna.
A, to drewna to ja mam.
Gdzie?
Mam dziewięć desek. Chcesz?
No.
Łapaj, to od razu plastik.
Plastik też. Trochę chyba spadło pod wodę.
Nie, tutaj jest. Złapałeś.
Mam.
Dobra, liście. Deska tutaj taktyczna.
Dobra.
Liść. No i teraz to mi się podoba. Tak można może być.
No. Teraz jest super już.
No.
Tylko jedzenia trzeba.
No to mogę te buraki upiec tutaj.
Nie no, bo to są nasze jedyne buraki. Ja bym poczekał na ziemniaki.
A tutaj mamy ziemniaki.
No wiem. Dlatego bym poczekał na ziemniaki.
A mam jednego ziemniaka i dwa buraki.
No jak masz ziemniaka, to możesz wrzucić.
Okej. To ziemniak się robi. Na prowizorycznym ruszcie. Dobra, tu jest dużo fantów. Dobra, fajne rzeczy. Mewę słyszę. Jakby, jak nadarzy się okazja, to trzeba będzie ją ukatrupić, żeby mieć jeszcze mięso.
Mhm.
Więc postaraj się przy dobrej okazji ją... Ten. Tak. O, widzę, że tu łowczy czeka.
A gdzie ten twój hak jest? Pieczony ziemniak. O, już są te ziemniaki. Posadzić buraki czy nie?
Chodź.
Dobra. To buraki czy ziemniaki sadzić?
Buraki teraz.
Okej. To mogę tutaj...
Bo mamy już jednego ziemniaka zasadzonego.
Dobra, masz tu. Ziemniak teraz się robi dla ciebie może.
Teraz tylko podlać.
Kurde, słoną wziąłem wodę, nie chcę słonej.
Hmm.
Kurde. Dobra, wskoczę po to. Dobra, Bogusław. Nie, nie trafię.
Pod kontrolą.
Dobrze. To dobrze. Dobra, i według mnie by mogło się przydać to, to potrzebuję... Uj, za dużo tego zrobiłem gwoździ. Gwoździ za dużo zrobiłem, ale to mogą się przydać kiedyś.
Tam chyba kolejna wyspa, albo to ta sama wyspa.
Nie wiem, ale ja tutaj mam potężną rzecz.
Jaką?
E, tak, żeby nam nie zjadł od razu, proszę. Jest tutaj łóżko.
Uuu. Dobranoc.
Ale co ci to da?
Nic.
E,
Dzień.
jakby e, e, muszą d-, dwu-, musi dwójka spać, żeby... Beczka. O, mam ten projekt, odbiornik.
O, super.
To się przyda. I dobra, połap tu chwilę, bo ja muszę tu ten... Popatrzeć jeszcze, co my tu mamy. Stół badawczy by się przydał. Kurde, haka wywaliłem.
Hm.
Więc mamy łóżko, śmierć nam już nie straszna.
Spałeś? No. Mam kamień.
Ja mam kamienną siekierę.
Nie mam kamienia.
Co ty z-, tym, ty nim rzuciłeś?
Tak.
Aha. To super kamień był.
Był i nie ma.
O, mam kolejny... Ja mam teraz kamienia. Mam trzy kamienie już.
<clears throat> Hmm. Wędka by się mogła przydać.
To będą ryby.
No.
Tylko liny są potrzebne. Chcesz, to masz tu pięć liści.
Na razie. O, gdzie, gdzie? O, dziękuję bardzo. Lecę po beczkę.
Be. To leć po beczkę.
Mam buraka,
To dobrze.
którego wrzucę na róg.
To wrzucaj go na róż, bo mi się już głód ten robi.
Mi też. Hm.
O.
Hm. Dobra. Chwila, ile ja lin potrzebuję?
Do. O, trzeba wrzucić wodę.
Dobra. No.
Jakiś liść. O kurde, z głodu już pomału zdycham.
U.
Lekka kraksa. E, skrzynka. Dobra, skrzynkę będzie można też zrobić później. Na takie ważniejsze przedmioty.
No. Dobra, to ja mm, robię wędkę.
Kurde, z glinę wywaliłem przez przypadek.
Dobra, to ja idę łowić rybki.
Glina! Dobra, złapałem ją. Kurde, ja się wolno poruszam. A! Dobrze, udało się.
Udało się.
Mam projekt antena.
O, ja, spra ja, spragn ja z pragnienia padam. To się napiję wody.
Ja, ale jest antena, to jest dobrze. Dobra, teraz rzucę tutaj ziemniaka na ruszt.
No. <clears throat> A ja łowię pożywienie.
To dobrze. Ryb, ryby się przydadzą.
Hmm. A teraz, a teraz wpadłem na taki pomysł, bo można zrobić przynętę na rekina z ryb, nie?
No chyba, nie wiem, tak, można.
I można upolować rekina.
E, tak to on się sam po jakimś czasie upoluje przecież.
Nie wiem.
Dobra, jak, dobra, już tej deski nie będę za nią latał. Dobra, ale wiesz co, ja bym myślał, że można zakończyć już ten odcinek.
Tylko zjem ziemniaka.
Okej. To zjedz ziemniaka i będzie można zakończyć ten odcinek. To jeszcze połapię rzeczy.
Zjadłem ziemniaka.
Dobra, to złapię jeszcze tą beczkę.
Dobra, i można zakończyć. O, jeszcze, jeszcze jeden.
Jeszcze
Dobra, to chyba teraz można już zakończyć ten odcinek.
teraz już chyba koniec.
No, więc jeżeli się podobało, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję.
Dobra.
Ja wam dziękuję za oglądanie. No i... No i cześć.
Cześć.